I'm thinking maybe I should thank you. Oh, baby, I should buy you another round. 'Cause you care and I swear that I'm here, but I'm there. It's getting harder to hunt me down. Get away to a place with a lake, such a great view. Leave the bank, couple hundred thousand. I made it, but once I build it, I break it. That might just break me down. And all I ever needed was somebody with some reason who can keep me sane. Ever since I can remember, I've been keeping it together.
Ale się jaram. Panowie i panie, update. Bilety lotnicze kupione. Nocleg zarezerwowany. Wrzucę zdjęcia noclegu na ekran. Dlaczego nocleg? Bo przylatuję 21 sierpnia o 1. 24 zaczynam trek. Więc no muszę gdzieś się kimać. I po trekkingu też mamy takie 2 dni na miejscu, także też muszę gdzieś się kimnąć, więc mam już ogarnięty nocleg, ogarnięte loty, urlop zatwierdzony. Nie wytrzymam, nie wytrzymam, rozsadzi mnie, rozsadzi mnie. Teraz co zostało? Ubezpieczenie wizy, ubezpieczenie wiza, ogarnięcie szczepionek. Jedną szczepionkę na żółtą febrę mam, już jestem zaszczepiony, tylko problem jest taki, że w książeczce pisze, iż byłem zaszczepiony w 2011 i data ważności do 2021, ale od 2013 roku jest nie ustawa, tylko informacja, że ta szczepionka jest całe życie. I teraz nie wiem, czy dajmy na to, żeby nie było sytuacji takiej, dolecę do Tanzanii, ktoś zobaczy książeczkę, ale halo, halo, to jest do 2021. A ja wtedy mówię, że halo, halo, ale man, this fucking szczepionka is for lifetime, you know? And co oni mi powiedzą? Nie wiem. Dlatego muszę się doedukować na ten temat jeszcze. I wtedy mi szczepionki, no, zostaną dwie. Nie obowiązkowe, ale takie, które chcę zrobić. No i co? I tyle. I zostaje się przygotowywać. Ale się jaram. A jeszcze sprzęcior trzeba kupić cały. Cały. No nie jakoś turbo dużo sprzętu, ale trochę ciuchowego sprzętu muszę zakupić. I takich rzeczy jak jakieś bazowe leki na chorobę wysokościową i tak dalej, i tak dalej. Takie drobinki. Najgorsze rzeczy już za mną. A jeszcze trek. No tak, czekam na odpowiedź na gościa z całej wycieczki. Fuh, szysz.
But I'm feeling strange. Get away when it ain't really safe and it don't seem right. But what's new, you get used to the bullshit, screws they go missing.
Life gets hard sometimes, I know. So I be leaning, I be smoking my dope. I see your face everywhere that I go. It's the only thing that remind me of home. I be with my team racing whips on the road. Rolling off a bean that I took at the show.
Siema. Kilka słów do kamery. Podsumowanie no, ponad tygodnia redukcji wygląda następująco, iż waga była 95, 94,8, coś takiego. Aktualnie waga oscyluje w granicach 93,5, coś takiego, z wahaniami czasami wagi, ale około 93,5 i też czuję się już delikatnie chudszy. Także fajnie. Treningi idą cały czas spoko, chociaż czuję, że jest mniej węglowodanów. Na niektórych ćwiczeniach autentycznie czuję, że jestem trochę słabszy niż byłem. No ale part of the process. You have to fucking sacrifice something for something, you know what I'm saying? Tak, jeżeli chodzi o to, co chciałem powiedzieć, nie ma to żadnego znaczenia, jeżeli chodzi o przygotowania do Kilimandżaro, ale spotkała mnie dziwna, ciekawa sytuacja na siłowni. U mnie na siłowni jest taka pani z Ukrainy. Nie wiem, ile ma lat. No myślę, że z 4 dyszki. I co jakiś czas, nie wiem, no ona mi pomacha, ja jej pomacham. Typu, wiesz, siema, siema. No, ale co jakiś czas se zagada do mnie. I jakiś czas temu, jak byłem w szczycie masy, to właśnie mówi, że Jezus, że strasznie duży się zrobiłem. I coś tam gadamy, gadamy i mówię, że no, przytyłem 20 kilo. No mówi, wow. No i się rozeszliśmy. Dzisiaj do mnie podchodzi i no wiadomo, pani z Ukrainy po polsku mówi średnio, szczerze bardzo średnio. I podchodzi do mnie i co ty robisz, żeś jest taki gruby? <laughs> Myślałem, że jebnę tam ze śmiechu. <laughs> <laughs> A chodziło jej, że jestem duży. I to było śmieszne i powiedziałem jej, że bułki. Po czym pokazała na mój poślad, a że poślad mam dosyć taki duży, a zwłaszcza, że poślady też ćwiczę normalnie. To pokazała na mój poślad, pokazała na swój i powiedziała, że też bym taki chciała i poszła. For instance, poślad, check, poślada. Widać poślad? Jak to robią te, nie wiem czy widać, jak to robią fitnessiary? Dajcie znać, czy zakładać OnlyFans, czy nie. Tyle chciałem powiedzieć. W ogóle zastanawiam się, co nagrywać z przygotowań i jak to zrobić. Czy też nagrywać cały czas treningi siłowe, bo normalnie trenuję siłowe. Siłowe. Nie wiem, czy takie zlepki z tygodnia, tak jak ten i ostatnie filmy. Nie mam pojęcia. Dajcie znać. Yo, what's poppin'? Kawka druga dzisiaj i energetyk. Jest godzina 15. A, tak tak duża ilość kofeiny może znaczyć tylko o jednym. Nie, nie o treningu, bo dzisiaj nie trenuję. Może znaczyć to, że deficyt kaloryczny zaczyna działać swoje, bo zaczyna być głodny. Jak człowiek zaczyna być głodny, to jest zasada prosta. Kalorie w dół, kofeina w górę. Ale taka jest prawda. Autentycznie czuję się głodny. Jem 3400 i czuję się głodny. Za godzinę miałem jeść dopiero następny posiłek. I zaczynam odczuwać przygotowania pod Kilimandżaro, ponieważ aktywności dodatkowej oprócz siłowych treningów dodałem bardzo dużo. No i odczuwam zmęczenie. Odczuwam zmęczenie i odczuwam mniejszą ilość węglowodanów. Ale spokojnie, nie będzie to trwało długo. Plus też nie mam tutaj ani limitu wagowego, ani tak naprawdę, nie wiem, czy jakiegokolwiek limitu, tylko robię to, żeby sobie jak najbardziej dodać szans i zmniejszyć ryzyko choroby wysokościowej. Także tak. No ale co? Trzeba się pożytkować kofeiną. Ostatnio w ogóle bardzo mało, ostatnio, od długiego, długiego czasu bardzo mało piję kofeiny. Tak naprawdę jedyną kofeinę, jaką piłem, to była kofeina przedtreningowa, czyli dzik przed treningiem albo monster przed treningiem i tyle. W ciągu dnia w ogóle nie spożywałem kofeiny, a dzisiaj no zaczyna się redukcja, czuję. <laughs> No dobrze.
Albo muszę przemyśleć trochę boksy obiadowe, bo boksy obiadowe są cały czas tak naprawdę takie, jak miałem na masie, czyli szybkostrawne. Może zamienię ryż z jabłuszkiem na coś bardziej no, na większą ilość błonnika i na większą objętość, bo jednak ryż z jabłkiem to jest rzecz, którą łatwo przetrawić, szybko przetrawić. No to nie o to chodzi na redukcji. Także muszę przemyśleć swój jadłospis. Taki update. A gościu, jaką kawkę mam w brandowanym kubku. Kurwa, ale łapa. Proszę, kilka słów do kamery.
Dzisiaj pokażę wam, jak zrobić fugę premium. Jak zakonserwować auto w 20 minut.
Fuga premium.
No tak.
I cyk. Jazdunia.
Sexy Playboy.
Uwaga, ćwiczenia pod Kilimandżaro numer 2. Tak jest. Na Kilimandżaro wpierdalam się w rolkach. Chłopie, patrz, widziałeś kiedyś coś takiego? Pa, jaki mam gościu pojemnik na jedzenie. Z kreatyny, z KFC. To jest recykling, pomyślunek i lenistwo. Z tych trzech rzeczy potrafi się urodzić coś pięknego. Co chciałem powiedzieć? Dzisiaj jest czwartek, 5 czerwca. Czerwca? Aha, 5 czerwca. Waga zeszła poniżej 93. 92,8 dzisiaj na czczo. Także fajnie. Zaczyna to schodzić. Po sylwetce też widzę, że coś się zaczyna dziać. Jak już zejdzie trochę więcej, albo na koniec w sumie tego minikata, trzeba będzie zrobić jakieś porównanie w formie. Ciekawy jestem, jak to będzie wyglądało. Dajmy na to przy 90, 89. Dzisiaj trening push. Mam ostatnio problem bardzo duży z klatką piersiową. Z przyczepem klatki piersiowej. Mam tak spięty ten mięsień, że ostatnio przy wyciskaniu myślałem, że mi się oderwie. Miałem 47,5, zrobiłem na 8, ale ostatnie powtórzenie było tak niekomfortowe, że mówię, dobra, zrzucam do 40 i robię mniej. I teraz będę dźwigał mniejsze ciężary, większa objętość raczej, żeby sobie czegoś tam nie zrobić. Muszę iść do fizjo, ale mój fizjo jest w Londynie.
To jest życie. No. Ja czuję, że jest spięty skurwysyństwo strasznie. Yo.
What is covered. So we ensure that all parts are free.
Szkolonko.
Limousine, I'm a backseat rider. She only call my phone when she think that I'm dying. Baby, you're the one for me, that's for sure. I just need your company, so ride slow. This ain't what you want from me, I'm so cold. You're the only one for me, I know.
Yeah, well, just being honest, my conscience ain't doing bad because I try to minus the problems that I attract. And half the time, the wheels that's in the back of my mind just keep on turning till the tires flat and burning till the fire crack. I do not lie, though facts may seem a little far-fetched. That's only 'cause I may be make-believe and full of darkness when I'm stuck between a rock and a hard place. Walking, dropping change inside your empty guitar case. That's charity, I move carelessly, that's why I'm always tripping. I guess it's like electrolytes, you help me go the distance. Not too efficient, but the way it's always been. Until the day we have to meet again.
Get away when it ain't really safe and it don't seem right. But what's new, you get used to the bullshit. Screws, they go missing. It's likely they might be, but
You remind me, shit, I need to stay in line. You damn well are a great design. You, despite being an only child, say you need more of a family round. Let's turn these jeans into hand-me-down.